więc trzeba uciekać z piwnic, a jak żołnierze uciekają na dachy, to wtedy się rzuca subamunicję kasetową i się zabija wszystkich, którzy uciekli z piwnic.
No dobrze, ale poczekaj.
Tak robili Amerykanie, tak robią Żydzi, tak robią Rosjanie. To jest A B C sztuki wojskowej.
Ale, te, ale tam są cywile. Jarek, bo ty to mówisz w taki spokojny sposób i chłody, a przecież na rany Chrystusa oni walą, to ja to dzisiaj widziałem, w, w dzielnice mieszkaniowe. Mam na myśli Rosjan, ale powiedzmy sobie szczerze, Izraelczycy robią to samo przecież w strefie Gazy, nie?
Witamy w Rosji. Witamy w Rosji. No, no, no i, i co ja mogę tobie powiedzieć?
Boże. Niech się kończy ta wojna jak najszybciej.
To ludziom się wydaje, że współczesna, wiesz, ludziom się wydaje, że współczesna wojna to jest taki sterylny konflikt, widzimy jakiegoś drona, jakiś czołg wybucha, tu drugi czołg wybucha. Współczesna wojna jest to tak przerażająca, nieprawdopodobna rzecz, że ktoś, kto nie ma pojęcia, jak działa broń, jak skuteczna jest broń i ktoś, kto nie widział skutku ostrzału tej broni, nie jest w stanie sobie wyobrazić, jaka to jest nieprawdopodobna śmierć i zagłada, tak? Dla osób, które są w promieniu jej rażenia. I no niestety w tej chwili to widzimy w Charkowie, tak?